Ty wiesz, jak gram Yasuo na topie, nie?
No to się zamień, no co mam ci powiedzieć.
No to taki jest plan.
VIKTORRRRRRRRRR. VIKTORRRRRRRRRR. O Boże, to nie odpowiedź na pytanie.
Co wszyscy powiedzą pytanie, jakie różne, ale jakie? No różne.
Czy to jest main Zeda? No już mi się nie chce grać ogólnie. Na łańcuch to elo żelo z ciebie jest, nie?
No to <laughs> elo żelo ze mną jest ta rakieta, pocisk atomowy.
Okej, to trochę crazy. Crazy? I was crazy once.
7 do 0.
No kurwa, Emi. No Jezu, przecież kliknąłem to jebane. On mi jeszcze znak zapytania dał. O ty szmato, ale już nie ma życia na tym idzie już. To spoko.
Jezu, to są mili ludzie. Niemożliwe.
Że Polaki jeszcze, co?
Mili Polacy nie istnieją, stary.
No zdziwiłbyś się jeszcze.
To jest mit.
Niektórzy są spoko.
Ty.
Go up, boy. Ale mili ludzie są w tym lobby. Ty jesteś Chińczycą. O co ci chodzi? A ty zajebisty jesteś kurwa tym midem.
<laughs> Dzięki.
Kurwa, sfleszowałem w to, ja jakim jestem bananem jednak. Trochę ta Nami ma krzywą mordę. Ona jest skierowana do mnie twarzą, bo jak ona wygląda? Słyszysz jak ty wyglądasz?
Dobra, no dobra, no dobra. No. A czy nadal akurat jest mocna? Tak, to ci mogę przyznać.
To ci mogę przyznać, ja jestem akurat lepszy niż ty, więc to ci mogę przyznać.
Ale no,
Ewentualnie. Tak właśnie sobie, actually, ja jestem od ciebie lepszy, więc przyznam.
Nerdziki też mają uczucia.
Absolutnie nie mają nerwów się kopy, pamiętaj.
Aha, no wiem o tym, bo jestem kopany, a to nie jest ważne.
Być.
Jej, Nami na trzecim, no way.
Ej, no way.
Tylko jakby jeszcze był Wladimir. Dobra, jest szansa, jest guys, jest szansa, guys. Na jednym HP się odkuwam.
Uuu.
Ty, wygrałem, no way, rare event.
Nie dobra, jest win. Ej, byłoby przykro, jakby teraz walczył na pierwszego, by się odpadł.
No nie mów, tak że jak mam jedno HP.
<laughs> On walczy z Anią, a ty walczysz z pierwszym.
O. Kurde.
Ty wygrałeś z nim, what?
S, S, S.
No i robi pozycję. Ale robi ruchy.
Nie zawaliłeś mi, no.
Jak ty wyglądasz? Żółty wilk. Przecież to nie ma takiego czegoś. Takie coś nie istnieje jak żółty wilk. No zobaczmy, co stawia Oliwia. No badamy jej to serduszko pod tą relacją, ale to pewnie znowu się puszcza z kimś. To co to jakiś? To wygląda jak kurwa jakaś stara baba. Też jej tam serduszko jest.
Nie, w ogóle ani razu nie przegrałem jeszcze. Spoiler, przegrałem właśnie.
Nie wywołał wilka z lasu.
Spoiler, właśnie przegrałem.
Nie zamykam tabelek. Kto zamyka, ten połyka. Pamiętaj to powiedzenie. Na kotka się mówi, tak? O Boże, sorry, sorry, nic nie mówiłeś. No jak to się nazywa po Polish? Hajs to jest... No. No jak to się po Polish mówi? O, pieniądze, pieniądze.
Rare event, pieniądze.
Ale Iwan jeszcze powie. Bo chociaż myślałem, czy nie zacząć mainować tej Cassiopei.
KSP jest spoko akurat.
Dostałem po prostu ładnego skina i tyle. Nie myśl, że wygrasz, to ci nic nie da. Może byłem niemiły, przepraszam.
A ty wygrałem z tą czy nie? Bo nie wiem. <laughs> Powiedziałeś dalej.
Rozjebałeś jak szmatę, no.
O, S, S, S.
Kurwa, nie wyglądają, jakby mieli pobić zaraz. Może straszne, ale tego nie wyślę. Bo ciebie też pobiją.
Aha. Czemu ja przegrałem?
Ale ktoś też przegrał, zobacz, Rich Boy. <laughs> Ale jesteście chujowi. Dostaniesz to, dostaniesz to, ty robisz lotę, ty...
Myślałem, że powiesz, to robisz loda. <laughs> Robisz to
Spoko, ale nikt nie pytał. Weź ty zmień tego Kurniaka. Boże, ale jakie ma oczka słodkie.
I nie płacz.
Nie jest taki zły jednak, ale furas to w końcu, to idę stąd. Pobierz te karty Pokémon, powalczymy sobie razem.
Papież karty Pokémon? Co?
Pobierz!
<laughs> Wiem, papież.
Głuchu. Kurwa jebana szmata, no przecież co to za RNG jest jakieś?
A...
Crab Emblem potrzebuję jeszcze jeden. Będę happy. Happy, happy, happy.
Happy, happy, happy.
Wam.
No, co to frajer?
Nie mów tak do mnie. To trochę słuchaj mnie, a nie.
Taki no, psia, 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 psia. Umieram.
Nie. <laughs> Ty jeszcze ten Zig zadał obrażeń teraz?
Nie.
<laughs> No.
Ile? Dziesiątkę?
Strzelaj. Odpowiedź błędna. Strzelaj dalej.
Dwunastkę?
Odpowiedź błędna. Strzelaj dalej.
Ale wyżej czy niżej chociaż?
Oczywiście, że wyżej.
Piętnastkę?
16 749.
<laughs> Nie.
Nie dość, że Zig rzuca bomby, to jeszcze tamten ich w tym, ja powiedzieć piórkolocie, ale to chyba nie takie coś.
Nie, przestań, przestań. Gay.
Dzięki za tydzień.
Gay moment. O, S, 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 S. Grę na topie, proste.
Przestań, szanuj się.
Mam raka prostaty, mam raka prostaty. Taki śmieć. Tak mu do dupy napluł, szczerze. Przepraszam, bardzo nazywa się Oil Up Belt. <laughs>
No to nie śmiej się z niego.
Śmieję się z niego, bo jest gównem, gra Shaco, jak pies ostatni. Zrobi się ten Pajko Szajko. Szajko Pajko, Szako Tako Hemingway. <laughs> Jaki to jest gówno gra.
Uuu, what a sigma. Ale ty uprawiasz mewing? Ale masz giat, człowieku. Zobacz na swoją pozę, jaki masz giacik z tyłu.
Złoszutują. O kurde, gej. Klon, to jest klon, ja to wiem, że to jest klon. To nie jest klon. Co? Czemu on idzie w prostej linii? Czemu on jest upośledzony?
Ale debil, kurwa.
<laughs> Podsumował. On to wygrał. Niemożliwe. Powiedz coś, powiedz jakieś trzy słowa, które chciałeś przekazać telekomunikatorom.
Essa, muszę do toalety jeszcze. Ogólnie walę konia codziennie i robię loda kolegom.